Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zerknijmy sobie jeszcze raz na S7 i S7 Edge. Oczywiście urządzenia mają identyczną specyfikację, tutaj jest wszystko dokładnie tak samo, oprócz wielkości ekranu, no i baterii. S7, przypominam, 5,1 cala, bateria 3000 mAh, S7 Edge 5,5 cala i bateria 3600 mAh. Patrząc na urządzenia z tyłu, mamy prawie identyczne bryły. W S7 zwykłej jest troszkę bardziej zaokrąglony ten tył, te narożniki, one bardziej Note'a 5 przypominają. W S7 Edge są one trochę bardziej płaskie. Natomiast z przodu w S7 zwykłej nie mamy ekranów krawędziowych, więc jakby to szkło jest takie trochę bardziej proste, mimo tego, że jest ono 2,5D. Jeżeli chodzi o S7 Edge, no tutaj to zakrzywienie jest już bardziej widoczne. Oczywiście oba urządzenia mają Always On Display, natomiast S7 zwykły nie ma całego tego zarządzania Edge UX, czyli tego ekranu krawędziowego i myślę, że w związku z tym ta pamięć RAM będzie lepiej się spisywać właśnie w tym modelu, w związku z tym, że po prostu nie jest on obciążony całym tym zestawem dodatkowych elementów związanych z ekranem krawędziowym. Warto wspomnieć, że wszystkie wersje kolorystyczne, które widziałem, czyli złota, taka granatowa i platynowa, bardzo się palcują, oprócz białej. W białej wygląda to najlepiej. Oba aparaty wystają delikatnie nad powierzchnię szkła. Jeżeli chodzi o rozmieszczenie tych portów, to wygląda to identycznie. No i muszę powiedzieć, że naprawdę S7 bardzo fajnie trzyma się w dłoni, biorąc pod uwagę to zakrzywienie z tyłu, no niezbyt dużą obudowę 5,1 cala. Natomiast w przypadku S7 Edge jest naprawdę również bardzo dobrze, na pewno lepiej niż w przypadku S6 Edge Plusa, co pokazywałem w porównaniu. W obu urządzeniach mamy aplikację Game Launcher, która ma również swój osobny folder, gdzie automatycznie wszystkie gry, które zainstalujemy na smartfonie, są przenoszone. I głównie chodzi w tej aplikacji o to, że ma ona pomóc w trakcie rozgrywki, ale również wyeliminować pewne błędy częste, które się zdarzają. I tak na przykład mamy możliwość wyłączenia powiadomień, żeby nam po prostu ten pasek u góry nam się nie pojawiał w trakcie rozgrywki. Możemy zablokować tutaj przycisk ostatnich aplikacji wstecz, żeby po prostu nie wychodzić przypadkowo z gry. Możemy ją zminimalizować i wtedy ona nam na pewno się nie zamknie, jeżeli uruchomimy jakieś inne dodatkowe aplikacje. Możemy robić bezpośrednio screenshot, jeżeli chodzi o daną grę i wtedy to też jest do osobnego folderu przenoszone, albo nagrywać łącznie z naszą kamerką i z dźwiękiem, więc wygląda to jak dobrze znane rozwiązania już na rynku. Dajcie znać, co myślicie o tych urządzeniach oraz o tej nowej aplikacji, która będzie dostępna na S7 i S7 Edge. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.